Witam Cię w kolejnym odcinku z serii Anton o szachach. W dzisiejszym filmie na początku omówimy sobie główne zagadnienie, następnie odpowiem na parę pytań, rozwieję parę wątpliwości spod ostatniego odcinka. Jeżeli masz jakieś pytania, jeżeli masz jakieś wątpliwości odnośnie dzisiejszego tematu, to zachęcam Cię do zostawienia komentarza. Może a nuż znajdziesz się w kolejnym filmie z tej serii. A przechodząc do głównego tematu dzisiejszego odcinka, jest nim tak zwany cykl nauki, czyli po prostu metoda dla każdego szachisty, a jak się przekonamy, nie tylko w szachach się to przydaje, jak lepiej trenować szachy, jak lepiej rozwijać ogólnie umiejętności. W ostatnim odcinku powiedzieliśmy sobie o debiutach szachowych, powiedziałem Ci, czego nie polecam robić, czyli nie polecam się uczyć na pamięć szachów, no i wiele komentarzy, które pojawiło się pod ostatnim odcinkiem, dotyczyło tego, co trenować, czasami pytaliście o wizualizację szachową, czasami pytaliście o to, co robić, jak nie wiemy, jaki ruch wykonać i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj wyjdziemy sobie bardzo ogólnie, nakreślimy sobie temat i później w kolejnych odcinkach, w zależności od zainteresowania, będziemy wchodzić bardziej w szczegóły. I metodą, którą ja polecam stosować do treningu szachowego, jest tak zwany cykl nauki, cykl treningu. Po angielsku nazywa się to bardzo zgrabnie, czyli ooda loop. Za chwilę sobie wytłumaczymy dlaczego, bo jest to oczywiście skrót od pierwszych liter pewnych zjawisk. Są tutaj cztery elementy, one są w określonej kolejności, one się wzajemnie zazębiają i tworzą takie kółeczko. I sobie teraz te elementy po kolei omówmy. Na początku mamy O, bo jest O, O, D i A, od observe angielskiego, czyli musimy zaobserwować, co nam nie idzie. Po prostu patrzymy na nasze ostatnie partie, jeżeli już przenosimy to na słownictwo szachowe, no i zwyczajnie sobie się zastanawiamy nad tym, żeby coś w tych partiach poszło nie tak, potocznie mówiąc je analizujemy, po szachowemu mówiąc je analizujemy. Potem mamy drugie O, czyli coś, co moim zdaniem jest bardzo często brakującym elementem u wielu szachistów, czyli po angielsku orient. No na polskie jak to przetłumaczymy, ja lubię mówić na to wyciąganie wniosków, czyli po prostu zorientowanie się, co poszło nie tak, jaka jest moja największa słabość i wyciągnięcie tej największej słabości, bo w tym całym cyklu nauki nie chodzi o to, że będziemy od zera coś budować, tylko na istniejące nawyki, na istniejące już u nas schematy myślenia będziemy sobie po prostu nakładali kolejne rzeczy, eliminując po kolei największą słabość. Później po tym drugim O mamy D, czyli decision po angielsku. Musimy zadecydować, co my zrobimy z tą naszą słabością, którą już wybraliśmy największą. Na początku analizowaliśmy partię, wybraliśmy już największą słabość albo największych parę słabości i potem jest decyzja, co my chcemy z tą największą słabością zrobić, czyli po prostu musimy się nauczyć pewnej brakującej wiedzy, musimy zweryfikować pewne nasze błędne przekonania, pewną naszą błędną wiedzę, musimy jakoś to zakryć i podejmujemy decyzję, co zrobić. Przykładem jest to, że Dużo partii przegrywałem, może nie na czas, ale przez czas, przez to, że miałem na końcu zbyt mało czasu, żeby zastanawiać się nad sensownymi ruchami. Za dużo czasu zużywałem na początku, za mało czasu mi zostawało na później. Więc przeanalizowałem partię, na podstawie analizy tych partii wyszła mi właśnie rzecz, o której powiedziałem, to już był wyciągnięty wniosek i później podjąłem decyzję, co będę robić w następnych partiach, no i zdecydowałem, że będę stosował schemat na zasadzie, że na pierwsze 20 ruchów muszę poświęcić połowę czasu i tak dalej, i tak dalej. To mogliście zobaczyć w innych moich odcinkach. Natomiast wracając, trzeba podjąć jakąś decyzję, co my z tą największą słabością zrobimy. No i na końcu tego naszego całego cyklu jest A, czyli musimy podjąć akcję. To jest najważniejsza część w tym cyklu, bo bez akcji nie ma nigdy reakcji, nie ma nigdy efektów, więc na podstawie decyzji podejmujemy akcję, gramy po prostu partię i w następnej partii zgodnie z tą naszą decyzją staramy się postępować. Czyli nakreśliłem Ci teraz ogólnie, na czym polega nasz cały cykl nauki. Na początku analizujemy, obserwujemy, patrzymy na nasze partie, czyli mamy pierwsze O, później mamy drugie O, czyli staramy się zorientować w tym, co idzie nam nie tak i jaka jest nasza największa słabość. Następnie mamy D, czyli podejmujemy decyzję. Zastanawiamy się nad tym, jak tą naszą największą słabość możemy wyeliminować, albo nabywamy brakującą wiedzę, albo weryfikujemy wiedzę, którą już posiadamy, pozbywamy się błędnych przekonań i tak dalej, i tak dalej. Na końcu musimy to wprowadzić w praktykę, to A na końcu powinno być z jeszcze większej litery, powinno być kluczowe, bo bez praktyki nie ma progresu. Czyli nakreśliłem ci teraz taki cykl nauki. No i ktoś by zapytał, dlaczego on jest taki dobry, dlaczego polecam go stosować, dlaczego ci o nim opowiadam. Za chwilę przejdziemy sobie do ciekawego przykładu związanego z umiejętnością, którą każdy z nas posiada albo chciałby posiadać, ale zanim sobie do tego przejdziemy, to powiem Ci, co ja widzę więcej w tym cyklu niż w standardowych metodach nauki. Jeżeli chodzi o standardowe metody nauki, no to ludzie się często skupiają po kolei na każdym elemencie, ale nie łączą ich w całość i brakuje im tego kluczowego drugiego O, czyli ok, analizują partię na takiej zasadzie, że sobie opisują, co poszło nie tak, gdzie mogli zagrać lepiej i tak dalej, i tak dalej. Później nie wyciągają z żadnego głównego wniosku, idą do jakiejś losowej książki, więc nie czerpią wiedzy, którą oni w tym momencie potrzebują, tylko czerpią jakąś ogólną wiedzę i następnie grają sobie partię w sumie nie myśląc za bardzo o tych błędach, które popełnili wcześniej, no tylko grają w szachy i dalej używają tylko intuicji. I takie coś nie prowadzi często do progresu. Może nie powiem wręcz przeciwnie, że prowadzi do regresu, ale no można zaobserwować często zastój w naszych umiejętnościach, pojawia się frustracja i tą historię każdy z nas zna. Więc żeby ci to zobrazować, weźmy sobie bardzo prosty przykład, gdzie postępowanie, które jest u wielu szachistów naturalne, wyda ci się całkowicie nielogiczne.
Mianowicie jest taka umiejętność jak gospodarowanie czasem, tylko że nie w szachach, a w życiu. Każdy chciałby umiejętnie zarządzać swoim czasem, każdy chciałby mieć tego czasu dużo, każdy chciałby, żeby czasu wystarczyło nam na wszystko, natomiast każdy ma tylko 24 godziny, więc musimy się nauczyć jakoś tym czasem zarządzać. Jeżeli ktoś chce się nauczyć zarządzać czasem, no to może sobie znowu zastosować to nasze kółeczko, ten nasz cykl nauki, czyli po pierwsze zaobserwować, przeanalizować, na co zużywa czas, po drugie wyciągnąć jakieś wnioski, czyli zorientować swoją dalszą poprawę tej umiejętności na właśnie największą jego słabość, czyli załóżmy, zrobiłem sobie podsumowanie, na co zużywałem czas w tym tygodniu. Wyszło mi, że na 5 sensownych rzeczy zużywałem czas i na 5 niesensownych, z czego najwięcej czasu zużywałem na to, żeby przeglądać Facebooka czy przeglądać jakąś inną platformę społecznościową. Uznałem, że to na pewno nie jest coś, co doprowadzi mnie do moich wymarzonych celów w życiu i na podstawie tego podjąłem decyzję, że na przykład zainstalowałem sobie na telefonie aplikację, która będzie mi ograniczała zużywanie tego typu rzeczy i na końcu po prostu zacząłem działać, czyli w życiu starałem się to wprowadzić. No tak jak już mówiłem, na początku podjąłem w ogóle decyzję, żeby zainstalować, a w tym naszym action było już zainstalowanie konkretne tej aplikacji. I widzimy, że to jest dosyć logiczne, co powiedziałem, natomiast jeżeli byśmy podeszli po takiemu szachowemu, jak to niektórzy podchodzą, to co by się wtedy stało? No, analizowalibyśmy jakoś zużywanie czasu, czyli byśmy zrobili nawet bardzo ładne wykresy, bardzo ładne podsumowania, bo niektórzy partie analizują jedną przez godzinę, przez 2 godziny, robią opisowe opisy, robią jakieś warianty dodatkowe, warianty komputerowe, co myśleli sami, co myślał komputer, więc robią sobie ten idealny wykres, jak zarządzali swoim czasem. Później nie wyciągają z tego żadnego wniosku i przechodzą od razu do nauki, tylko jako że nie mają wniosku, to nie mogą połączyć nauki bezpośrednio z ich największymi słabościami, bo brakuje tego ogniwa, tego naszego, w tym naszym kółeczku, więc wtedy po prostu czytałem sobie losowe książki, uczą się losowych debiutów, czyli to tak jak na zasadzie zrobiliśmy sobie piękne wykresy, z czym mamy problem, a później kupujemy sobie losową książkę o zarządzaniu czasem, w której może znajdziemy odpowiedź na to pytanie, no ale musimy przebrnąć przez 1000 innych rzeczy, w których my nie jesteśmy jakoś szczególnie źli i w których już dobrze tym czasem zarządzamy. No i na końcu wprowadzamy to w życie, no ale ciężko wprowadzić w życie, jeżeli to nie jest wszystko w ten sposób połączone. Dlatego polecam Ci poświęcić troszeczkę czasu, bo tak jak mówię, masz już pewnie te trzy elementy, analizujesz swoje partie, grasz partie, uczysz się szachów, natomiast jeżeli poświęcisz trochę czasu i po analizie swoich partii Postarasz się zastanowić, ok, jaki jest najczęstszy błąd, który u mnie występuje. Polecam Ci wybrać jeden, nie polecam Ci wybierać większej ilości. Natomiast jeżeli się zastanowisz nad tym, jaki jest największy jeden albo parę błędów, które u Ciebie występują, to potem zauważ, jak będziesz mógł dużo konkretniej nabywać wiedzę szachową, bo nie sztuką jest przeczytać taką książkę szachową całą i liczyć na to, że nam pomoże w rozwoju. Sztuką jest wybrać odpowiednią, pasującą wiedzę, która pasuje do tej największej słabości i na tej zasadzie zrobimy progres. Oczywiście w takiej książce możemy znaleźć mimochodem wiedzę, której nam brakuje, jednak jak będziemy szukali bardziej zorientowani na to, jaki jest nasz cel, typu dużo ostatnio podstawiałem taktyki, zastanowiłem się nad tym troszeczkę dokładniej, zobaczyłem, że bardzo często podstawiam widły skoczkowe i się zastanawiam, albo dużo przykładów z wideł skoczkowych oglądam, dużo zadań z wideł skoczkowych rozwiązuję, czyli to jest ta nasza decyzja, podejmujemy decyzję, że będziemy robili to i w kolejnych partiach patrzę dwa razy bardziej na widły skoczkowe niż wcześniej. No i na takiej zasadzie widać, że to jest dużo bardziej logiczne podejście. Mamy szansę wtedy zrobić progres na podstawie tego, co chcemy, a dużo szachistów robi na zasadzie, ok, przeanalizowałem ostatnie partie z turnieju, no w sumie podstawiałem dużo tej taktyki, wracam do nauki debiutów, to mi się na pewno przyda i to mi da progres, no i później ciężko to wprowadzić w praktykę, a tak to wszystko się nam bardzo ładnie zazębia. Żeby ci to zilustrować jeszcze bardziej, żebyśmy jeszcze bardziej w ten temat się wgłębili, no to możemy konkretnie powiedzieć, już powiedzieliśmy jeden przykład, już powiedzieliśmy drugi przykład, natomiast jak możesz każdy z tych kroków pokrótce u siebie wprowadzić, żeby to było bardzo fajnie zrobione i żeby się wszystko zazębiało. Czyli po pierwsze, musisz przeanalizować swoje partie. Nie polecam Ci tego robić jakoś super dokładnie, polecam Ci to robić pod kątem tego następnego kroku, który będziesz musiał wykonać, czyli musisz przeanalizować partię i później znaleźć największą słabość, więc już w trakcie analizy partii po prostu wypisuj sobie generalnie, jakie błędy popełniłeś. Ja polecam zawsze pierwszy to taki generalny temat błędu. Ja akurat mam troszeczkę łatwiej, bo stosuję się do pewnych rozdziałów z mojej, pewnych modułów z mojej platformy treningowej, do pewnych korzyści pozycyjnych, czyli wiem, że często tu jest po prostu błąd związany z aktywnością figur, błąd związany z przestrzenią, błąd związany z tym, że ktoś nie sprawdził ruchu przed wykonaniem, błąd związany z groźbą przeciwnika i tak dalej, i tak dalej. Ty z biegiem czasu sobie jakąś swoją wykształcisz, swoje nazewnictwo tego tematu sobie wykształcisz, natomiast warto wypisać wszystkie błędy, no bo jak się już zaczną te błędy powtarzać, no to będziesz mógł wtedy zobaczyć, która jest największa słabość. Oczywiście może się zdarzyć, że wypiszesz 10 błędów, żaden z nich nie był podobny do siebie, no to wybierasz po prostu jeden i starasz się po kolei te 10 błędów zneutralizować. Ale często zauważysz, ja bardzo często to zauważam, im dłużej analizuję partię moich uczniów, im dłużej analizowałem swoje partie, tym łatwiej te różne wzorce wychwytywać i tym łatwiej później zorientować konkretny trening pod dany błąd, który wykonujemy.
Typu wykonujemy błąd, złe wymiany figur, no to oczywiście nie szukamy książek o tym, jak grać dobrze końcówki, tylko szukamy jakichś materiałów, jakichś książek, jakichś artykułów, filmików o tym, jak dobrze wymieniać te figury, jakichś przykładów w partiach mistrzów i tak dalej, i tak dalej, jakiegoś brakującego nawyku, jak to lubię nazywać, bo w tym punkcie trzecim bardzo często musimy uzupełniać wiedzę. Ja wiedzę szachową opieram o nawyki, to przekazuję w moim kursie o kluczowych nawykach szachowych, to przekazuję na mojej platformie. Masz link w przypiętym komentarzu, masz link w opisie, możesz sobie przejść do strony, gdzie dokładniej poznasz, na czym polega technika nawyków szachowych. Natomiast wracając do dzisiejszego tematu, ważne jest, żeby się zorientować, no i później dużo łatwiej tą wiedzę dopasować, no i na końcu wprowadzamy to w życie. Teraz bardzo ważna uwaga odnośnie tego schematu, coś co podejrzewam, że może być dużym problemem dla większości, którzy już nawet usłyszą i postarają się zastosować ten schemat w praktyce, to że najważniejsza w tym wszystkim jest akcja, czyli to ostatnie nasze A. Wydaje się, że ostatnie możemy trochę pominąć, może jest na równi ważne, na pewno nie jest ważniejsze. Nie, ono jest najważniejsze. Ja polecam co najmniej 50% czasu przeznaczonego na szachy, na trening szachowy, przeznaczać właśnie na akcję, czyli na granie partii, na rozwiązywanie zadań, na wprowadzanie tej wiedzy w praktyce. Tamte rzeczy nie powinny być pominięte, ale nawet jak będzie to na zasadzie, że 10 czy 20% na te trzy pozostałe, 80% na tą naszą akcję, to będzie wystarczające, no bo gramy sobie partię, później się nam uzbiera 20 czy 10 partii, później wyciągniemy z tych partii jakieś, no zwykle w zależności od poziomu zaawansowania zawodnika i poziomu dokładności wyciąganych tych błędów, to ja na przykład z partii z turnieju klasycznego potrafię 40 błędów u siebie zauważyć, mniejszych lub większych, no i staram się wybrać, co mi najbardziej pomoże w kolejnych partiach. Zwykle jest to jakiś spory błąd, który występuje w dużej ilości przypadków. Jeżeli się nie uda, no to po prostu idziemy po kolei. Później staramy się to załatać za pomocą wiedzy, czyli przeglądamy przykłady, oglądamy partie i na końcu wprowadzamy to w praktykę i ta praktyka powinna być naszym trzonem treningu szachowego, ale żeby, jak to mówił Einstein, szaleństwem jest powtarzanie tej samej rzeczy dwa razy i myślenie, że będzie inny rezultat, to te właśnie trzy pozostałe rzeczy nam zapewnią, żebyśmy nie powtarzali tych samych rzeczy, tylko żebyśmy cały czas przechodzili, jak nawet będziemy zauważali, że okej, to była moja największa słabość, postarałem się wprowadzić jakąś wiedzę, dalej jest to moja największa słabość, to po prostu bierzemy jakąś inną wiedzę z innych źródeł, jakiś inny system, zwykle jest więcej niż jeden sposób, żeby daną słabość załatać. Więc podsumowując, polecam Ci stosować ten cykl nauki. Składa się on z czterech elementów, które występują jeden po drugim.
Nie ma znaczenia, od którego zaczniesz, no ale na tym etapie podejrzewam, że najlepiej będzie zacząć Ci od wzięcia ostatnich 10-20 partii, zastanowienia się, nie musisz ich wszystkich komentować, po prostu zaznacz momenty, kiedy występują błędy, postaraj się ustalić największą słabość, która te błędy powoduje, postaraj się tą słabość załatać za pomocą wiedzy teoretycznej, no i zacznij grać partię, zobacz, czy Ci się rzeczywiście udało załatać. Jak Ci się udało, to super, możesz przejść do największej kolejnej słabości, która się może pojawiła przy łataniu tamtym, albo po prostu może istniała cały czas i teraz przychodzi na trochę mniejszą słabość, ale nadal na dużą. Jeżeli się nie udało jej załatać, to przynajmniej po kolejnych 10 czy 20 partiach widzisz, dalej to jest moja największa słabość, no to muszę zastosować po prostu inny sposób. No i w ten sposób będziesz mieć pewność, że zawsze jak poświęcasz czas na trening, to idziesz w dobrym kierunku, że tego czasu nie przepalasz, bo po pierwsze, no działasz na swoich własnych błędach, nie niszczysz sobie wszystkiego i nie próbujesz budować królestwa od początku, tylko masz ten swój zamek, może fundamenty są troszeczkę koślawe, może nie jest on idealnie zbudowany, natomiast ty się starasz na bieżąco największy problem zlokalizować, czyli on ci się może za chwilę zawalić, no to jakoś dobudowujesz kolejne rzeczy tak, żeby trzymały ten zamek, no i później jak już będzie ten zamek super stabilny, to się zastanawiasz nad kwestiami estetycznymi, czyli dekorujesz swoje komnaty. No, przenosząc na szachowy język, na początku na przykład widzisz, że nie masz totalnie zdolności niepodstawiania figur, często te figury podstawiasz, nie sprawdzasz ruchu, który wykonujesz, to to są te twoje fundamenty, te twoje podpory, które postarasz się ustawić, no i później w miarę wchodzenia dalej, no możesz dekorować swoje komnaty, czyli dokładać nawyki typu trzymanie napięcia, dokładać wisienkę na torcie z naszego ostatniego filmiku, czyli debiuty szachowe i w ten sposób będziesz mieć pewność, że ten progres szachowy może nie będzie idealny, bo nie da się osiągnąć perfekcji, natomiast będziesz szedł zawsze w dobrym kierunku, zamiast stać w miejscu, kręcić się w kółko, a czasami nawet cofać się w swoim rozwoju. I teraz zgodnie z zapowiedzią przejdźmy sobie do komentarzy, na które odpowiem, w których postaram się rozwiać pewne wątpliwości. Po pierwsze, dziękuję Wam za wszystkie pozytywne komentarze, dziękuję Wam za wszystkie propozycje odnośnie kolejnych odcinków. Jak już mamy nasz ogólny schemat treningowy zarysowany, to dużo łatwiej będzie później nam się do kolejnych tematów odnosić, bo na przykład jak ktoś już zlokalizował w komentarzu, że jego problemem jest wizualizacja, no to potem oczywiście szuka konkretnych technik na rozwiązanie tej wizualizacji, ale to można zrobić właśnie z każdym elementem i warto sobie na początku nakreślić, jak identyfikować te błędy, jak później te błędy, jak znaleźć tą największą słabość, jak tej największej słabości próbować się pozbyć i jak wprowadzać to w praktykę. Natomiast odnośnie takich komentarzy bardziej pytających, bardziej może mnie challenge'ujących, to pierwszym z nich był komentarz na temat tego, że Czy debiut się na pewno kończy, jak kończymy znajomość tego debiutu? Oczywiście się tutaj zgodzę z komentującym. Jest bardzo wiele definicji. Niektórzy uważają, że debiut to jak się figury wyprowadzą, to się wtedy kończy. Drudzy uważają, że jak się roszadę zrobi, to się debiut kończy. Trzeci uważają, że to 15 ruchów musi minąć, żeby się debiut skończył. Czwarci uznawałem, że jak wszystkie figury są na szachownicy, no to jeszcze jest przecież faza debiutowa. Natomiast ja taką najbardziej praktyczną według mnie i najbardziej przydatną definicją debiutu według mnie jest to, że debiut się kończy, jak ja kończę znać debiut, bo wtedy się zmieniają akcje, które robię. Póki znam debiut, no to ja mogę te ruchy z pamięci sobie przypominać, mogę przypominać sobie bardziej jakieś idee, które były i gram na zasadzie przypominania sobie tego, co było. Natomiast jak mi się skończy wiedza, no to wtedy przychodzę do tej gry środkowej i wtedy już się zastanawiam stricte nad ruchami. Niezależnie czy ta sytuacja ma miejsce w trzecim czy w 30. ruchu, no to dla mnie ma sens nazywanie oddzielanie debiutu i gry środkowej na zasadzie, że robię po prostu w tych dwóch fazach partii inne rzeczy, że w debiucie sobie przypominam to, co wiedziałem, a w grze środkowym jestem bardziej kreatywny i staram się wymyślić nowe plany. Oczywiście każdy sobie może nazywać tak, jak mu to pomaga, natomiast mi pomaga definicja, że debiut się kończy wtedy, kiedy ja skończy się moja wiedza na temat debiutu, czyli mój debiut się może skończyć wcześniej niż debiut przeciwnika. Kolejnym komentarzem, do którego chcę się odnieść, jest komentarz, który troszeczkę szczelenżował moją opinię z ostatniego filmiku, troszeczkę starał się ją podważyć, natomiast zgadzam się z autorem, że początkujących uczymy, żeby wyprowadzać figury, żeby zajmować centrum, czyli uczymy ich dobrej gry strategicznej. Nie jest tutaj mowa o stricte pamięciowej nauce debiutów, o której wspominałem w ostatnim filmiku. Jest tu mowa bardziej o nauce strategii szachowej i wykształcaniu siły gry, z czym się na pewno zgodzę. To powinno być nasza podstawa i powinniśmy przechodzić na tej naszej podstawowej fazie, jak nie mamy jeszcze żadnych naszych nawyków, przez nauczenie nas zdrowych nawyków typu, że walczymy o centrum w szachach, typu, że wyprowadzamy figury, typu, że nie podstawiamy pułapek debiutowych, nic innego jak nie podstawianie kombinacji, i typu jakiś tam widełek, typu ataku na króla i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nie jest to coś, o czym mówiłem w ostatnim filmiku, bo może ma to miejsce też w debiucie, ale to nie jest pamięciowa nauka debiutów, o której wspominałem ostatnio. A odnośnie drugiej części komentarza, że zawodnicy poszczególnych poziomów się różnią tylko znajomością debiutową, to zależy ci, czy ci chodziło o tą ogólną znajomość debiutową, którą wcześniej wymieniłeś bardziej strategiczne elementy, czy chodziło ci o stricte pamięciową naukę debiutów i że się tylko tym różnią. Natomiast to obaliliśmy sobie już w ostatnim filmiku przy okazji przykładu tego, że mamy zawodnika 400 elo mniejszego, zawodnika 400 elo od niego silniejszego, dajemy jednemu całą wiedzę ludzkości na temat debiutów i tak ten zawodnik silniejszy będzie z nim częściej wygrywał. I jeszcze odnosząc się do trzeciego komentarza, na początku dziękuję za miłe słowa, a później pytał mnie o książki, które leżą na moim stole. Odgadł, że pełnią bardziej funkcję dekoracyjną.
Przesunę, żebyście je widzieli. Natomiast wszystkie te książki przeczytałem. Pierwsza to jest Teoria i praktyka końcówek szachowych. No akurat mówiliśmy sobie dzisiaj na odcinku, że nie polecam czytać książek na zasadzie, że o, to jest książka, ja tak robiłem przez dłuższy czas i czytam sobie tą książkę całą i staram się przyswoić całą wiedzę, no tego nie jesteśmy w stanie zrobić. Polecam robić na zasadzie, że okej, zlokalizowałem w tych moich ostatnich 20 partiach, że 3 błędy popełniłem w wieżówkach, więc okej, tu mamy książkę o końcówkach, może będzie coś na temat wieżówek, szukam w spisie treści. Jak jest artykuł na komputerze, no to dużo łatwiej, bo klikamy Ctrl F i wpisujemy <laughs> po prostu interesującą nas frazę, natomiast tu musimy korzystać ze spisu treści, no i patrzę sobie, są tu jakieś końcówki pionkowe, pewnie tego nie widzicie, ale pewnie końcówki wieżowe też tu są, no mogę powiedzieć, że są i staram się w tych wieżówkach wychwycić to, co mi się tylko może przydać, a nie czytać książki na zasadzie, że okej, fajną książkę kupiłem i ona teraz cudownie uzdrowi całe moje szachy. Często to działa na zasadzie, że może wyciągniemy coś przydatnego, ale przy okazji wyciągniemy coś, co nam zniszczy nasze myślenie, więc polecam to na zasadzie naszego kółka, na zasadzie nabudowywania wiedzy na już nasz istniejący system, zamiast burzyć tego systemu i budować nowy zamek, bo tak można robić co każdą książkę przeczytaną. Ja się kiedyś na tym przyłapałem, że próbowałem coś robić, później nagle ktoś mi dał inny pogląd na to, no i od razu porzucałem wszystko, co robiłem, mimo że już miałem fundamenty postawione, może trochę koślawo, ale stałe, no i starałem się od nowa kopać dół, żeby dopiero te fundamenty postawić. Drugą książką jest Pump Up Your Rating, ona opowiada bardziej ogólnie o szachach, to jest na pewno coś, co pomogło mi na pewnym etapie w zrozumieniu tego, że szachy się nie kończą tylko na pamięci, na debiutach i na ocenie komputera, że trzeba mieć 0,4 po debiucie, więc ta książka to jest taka bardziej ogólna lektura. Nie czytałem jej już dawno, więc dokładnie nie powiem, co w niej jest, ale była to jedna z nielicznych książek, które mi utkwiły w pamięci, więc darzę ją sentymentem i ją polecam. No, trzecia książka to nie jest książka, która pomoże nam w rozwoju szachowym, może nam pomóc jedynie w poznaniu jakiejś tam historii szachowej czy w poznaniu mindsetu. I jest to biografia, o, pokażę, żebyście widzieli, biografia Fischera. No Fischer, co by nie mówić, ciekawy człowiek, dla szachów zrobił dużo. Motywujące niektóre tam rzeczy z jego życia były, że miał nie do końca łatwo na początku, później oczywiście można w różny sposób oceniać jego twórczość, natomiast jak ktoś się interesuje około szachowymi tematami, to na pewno tą książkę polecam. No i podkreślam jeszcze raz, że stricte szachowych, technicznych książek nie polecam czytać całych, tylko polecam czytać na tej zasadzie, co pokazałem wcześniej, czyli mam problem z wieżówkami, to sięgam wtedy po końcówki Panczenki, czy wyszukuję jakiś filmik o wieżówkach na YouTubie, tych materiałów jest pełno. Znowu starając się zrównoważyć, żeby nasza nauka stricte szachów, wyciąganie wniosków i analiza największych słabości nie przewyższała czasu, który poświęcamy faktycznie na to, co czyni nas lepszymi, czyli nagranie partii i wprowadzanie tej wiedzy w praktykę. Więc mam nadzieję, że parę wątpliwości odnośnie książek wyjaśniłem. Może kiedyś nagram osobny filmik na temat książek szachowych, gdzie się odniosę do tego naszego kółeczka i że trzeba wykorzystywać konkretną wiedzę z książek, Natomiast dzisiaj dziękuję Wam już za oglądanie i co? I teraz jest czas na to, żebyście Wy zadbali o swój szachowy rozwój, żebyście wprowadzili usłyszaną wiedzę w praktykę i żebyście realizowali swoje szachowe cele. Do usłyszenia wkrótce.